Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Zakopanem na ulicy Zamoyskiego przy pensjonacie, który się nazywa Fian. To jest takiej średniej wielkości pensjonat, może przyjąć 60 osób. Jak Państwo wiecie, od dzisiaj można już udostępniać noclegi w pensjonatach, kwaterach prywatnych i w hotelach. Chcieliśmy sprawdzić, czy hotelarze, właściciele pensjonatów odczuli ulgę, czy mają pełne obłożenie hoteli. No, pełnego nie mają, bo można tylko 50% łóżek udostępniać. Sprawdźmy, chodźcie Państwo z nami, zobaczymy. Widzę, że jakieś samochody na parkingu stoją, więc może są i turyści. Środki do dezynfekcji są. Można zdezynfekować ręce. Dzień dobry. Chcieliśmy zapytać, czy macie Państwo wolne pokoje jeszcze, bo jak się domyślam, pewnie tłum się rzucił z powodu tego, że już można nocować w Zakopanem.
Tłum się rzucił, ale tydzień temu. <laughs> Także na chwilę obecną pokoi mamy wolnych bardzo dużo. No jest jakieś zainteresowanie, bo oczywiście pierwsi turyści, otworzyliśmy obiekty tak naprawdę w dniu dzisiejszym, pierwsi turyści nawet już przyjechali, no bo niektórzy są spragnieni jednak tego wyjazdu. Natomiast no nie ma jakiegoś dużego zainteresowania. Troszkę tych telefonów odbieramy, natomiast to nie jest tak, że <laughs> miejsc nie ma, bo tych miejsc jest, a wręcz miejsc jest bardzo dużo.
To chodźmy może do jakiegoś pokoiku, <laughs> skoro są wolne, i porozmawiamy sobie tam troszeczkę o tej sytuacji, w jakiej się znaleźli hotelarze i czy to uwolnienie częściowe obostrzeń jest korzystne i jak wygląda sytuacja.
Proszę bardzo. Wolnych jest dużo.
Domyślam się, że restauracja nie działa, stołówka nie działa.
No restauracja nie działa. Proszę bardzo. <laughs> Restauracja nie działa, także zgodnie z przepisami działamy tylko no, w formie cateringu do pokoju, tak? Bo tylko w ten sposób możemy te śniadania w tym wypadku podawać. No jeżeli byśmy podawali inne posiłki, no to również tylko w formie konsumpcji w pokoju.
Jak pan myśli, dlaczego ci goście nie przyjechali?
No szara strefa cały czas działa, więc ci, którzy mieli przyjechać, <laughs> to oni cały czas przyjeżdżają do Zakopanego. Nie ma jakiegoś problemu większego, a wręcz bym powiedział, że gama kwater jest dostępna w każdej chwili i miejsc jest bardzo dużo, także ci, którzy no, korzystali z tej turystyki, to korzystali cały czas praktycznie bez zmian. Natomiast no, otworzyliśmy się od 8, tak? To jest już tydzień po weekendzie majowym. No jednak ludzie W majówkę też na pewno każdy gdzieś był czy odpoczął, więc no, na pewno nie myśli parę dni po majówce, żeby znowu gdzieś wyjechać. To jest takie naturalne.
Czy znaczenie ma też to, że zamknięte są wszystkie inne udogodnienia? No, akurat u pana nie ma tej strefy spa, ale wiadomo, że w innych hotelach ta strefa jest nadal zamknięta. No i też właśnie nieczynne są restauracje.
To ma bardzo duże znaczenie, bo no tak jak mówię, szara strefa też przyzwyczaiła ludzi, że to wszystko jest otwarte, bo w tych obiektach, których się nie kontroluje, to wszystko pracuje praktycznie bez zmian. I teraz no, taki klient też trudno mu się dziwić, żeby wybierał obiekt, w którym nie ma dostępnej oferty, prawda? On woli mieć tą kompleksową ofertę, z której no, może skorzystać w Zakopanem, bo no, nie jest to tajemnicą, wystarczy otworzyć jakiś portal społecznościowy czy ogłoszeniowy i tych miejsc jest naprawdę setki, jak nie tysiące, także można przebierać w ofertach. Dlatego no, dla obiektów legalnie działających no, jest na pewno to jakieś utrudnienie, że ten klient nie może skorzystać z bufetu, nie może skorzystać z sauny, nie wiem, z bilarda, z bawialni dla dzieci, z tych wszystkich dodatkowych atrakcji, no bo <laughs> no, trudno się dziwić, klient oczekuje też oferty kompleksowej, no i chciałby korzystać ze wszystkiego, a nie w okrojonej formie.
Mówi się o tym, że właśnie z tego powodu, że tylko 50% pokoi może być udostępnianych turystom, że z tego powodu hotelarze podnoszą ceny. Czy pan również się zdecydował na taki krok?
Znaczy, no, cały czas się mówi, że w Zakopanem jest drogo, co no, dla mnie jest jakąś abstrakcją, bo Zakopane naprawdę ma bardzo szeroką ofertę noclegową i cenę, każdy znajdzie cenę odpowiadającą sobie. Wręcz bym powiedział, że w porównaniu do innych regionów w Polsce mamy dużo wyższy standard za niższą cenę. Ceny, ja nie obserwuję jakiegoś wzrostu cen w tym momencie. My nie zdecydowaliśmy się na podniesienie cen, a wręcz w takich okresach w środku tygodnia, gdzie tych turystów jest mniej, no to wręcz w porównaniu do lat poprzednich tą cenę trochę obniżyliśmy. Może na weekendy no, te ceny faktycznie były wyższe, co byliśmy tak otwarci przez ten krótki czas, to było w lutym, no to wtedy te ceny faktycznie poszybowały w górę, no ale to było zrozumiałe, bo to były tylko w zasadzie tylko 2-3 weekendy, bo wtedy ludzie przyjechali, a w tygodniu również no, nie było zainteresowania, bo to było takie bardzo spontaniczne otwarcie, nazwijmy to.
Jak pan myśli, czy... Może tak, może jeszcze takie pytanie, jak pan sobie poradził z personelem? Nie wiem, ile osób pan zatrudnia, gdyby pan mógł powiedzieć, czy te osoby zostały zwolnione na czas lockdownu i czy teraz ma pan problem z odzyskaniem tych pracowników?
No mimo pandemii o osoby do pracy nadal jest trudno. Niby <laughs> zdrowy rozsądek by podpowiadał, że ludzie potracili pracę i łatwiej teraz pracownika znaleźć. No nie zmieniło się za wiele, bo dalej o tą osobę do pracy jest trudno. Natomiast no, my nie zwolniliśmy nikogo, utrzymujemy ludzi, którzy u nas byli zatrudnieni przez cały czas. Oczywiście te osoby, które były dodatkowo pracownicy sezonowi, głównie to są osoby z Ukrainy, no to te osoby Pojechały do domu na Ukrainę, tak, i one i tak wiedziały, że są tylko na jakiś określony czas. No i cały czas czekają, kiedy będą mogli wrócić, bo to nie jest tak, że też podziękowaliśmy komuś, no tylko po prostu zamiast <laughs> przyjechać na zimę, przyjadą w lecie wykorzystać te miesiące, w których mogą pracować, no bo to wiemy też, że to jest czas ograniczony, to jest kilka miesięcy w roku, więc po prostu się to przesunęło.
A czy ma pan już rezerwację na wakacje? No bo od 29 maja będzie już można prowadzić wyżywienie, czyli będą mogły funkcjonować restauracje, będą też otwarte te strefy spa. Co prawda zdaje się, że ciągle w tym reżimie 50%, ale czy ma pan już rezerwację na wakacje?
Mamy trochę wstępnych zapytań, także to nie jest tak, że ludzie się rzucili nagle i wakacje mamy sprzedane. Zaczynają się zapytania, owszem, głównie od stałych klientów, natomiast ludzie chyba przez tą pandemię, przez to wszystko przyzwyczaili się do tego, żeby nie rezerwować naprzód. Obiekty hotelarskie też obserwuję, chyba w całym kraju już nawet nie pobierają zadatków, a jeżeli już, to te zasady anulacji są bardzo elastyczne i te pobyty można łatwo anulować, odzyskać pieniądze czy przesunąć sobie na inny termin. No to akurat pandemia całą branżę zmusiła do tego. Natomiast no, turysta jako taki zmienił też swoje przyzwyczajenie i rezerwuje wszystko last minute. Po prostu to wszystko się sprzedaje w ostatniej chwili, nawet 2-3 dni przed datą przyjazdu. I te pobyty obserwujemy, że są krótsze. No zobaczymy, jakie będą te wakacje, bo <laughs> tak naprawdę to trudno w tym momencie przewidzieć. Natomiast no, patrząc na zainteresowanie, to jest zainteresowanie pobytami, ale ludzie są bardzo, bardzo ostrożni, czyli po prostu ktoś sobie wstępnie rezerwuje powiedzmy pobyt pięciodniowy gdzieś tam w lipcu, ale z zastrzeżeniem, że da znać na przykład do końca czerwca, czy on ten pobyt wykorzysta. No i oczywiście hotelarze, myślę, że każdy <laughs> idzie na taki układ, no bo też nie wiemy, co będzie, czy będzie kolejna fala, czy będzie kolejne zamknięcie. My już przez ostatnie pół roku byliśmy tyle razy otwierani, nie pół roku, półtora prawie roku, byliśmy tyle razy otwierani, zamykani, więc chyba już nikt nie liczy, że to będzie działało z jakimś planem, że będziemy wcześniej poinformowani o takiej możliwości zamknięcia, więc po prostu każdy bardzo ostrożnie do tego podchodzi.
Ja rozmawiałam wczoraj z dyrektorem hotelu Kasprowy, Mercure Kasprowy. On również miał smętną minę, mówił, że rzeczywiście tam bardzo niewielki procent hotelu jest zajęty. Właśnie głównie z tego powodu, że są pozamykane te atrakcje, które zawsze turystów do hoteli przyciągają. Czyli reasumując, można powiedzieć, że ten weekend jest stracony dla hotelarzy. Czy jest radość z tego, że jednak te obostrzenia, no przynajmniej częściowo zostały zniesione?
Znaczy na pewno jest radość, Że te obostrzenia zostały zniesione, że wreszcie możemy otworzyć, że wreszcie możemy przyjąć turystów, bo tak naprawdę przez ostatnie pół roku w zasadzie to obiekt był całkowicie, całkowicie zamknięty, więc na pewno się cieszymy, że ci turyści przyjeżdżają. Natomiast no, przyjmując bardzo mały procent, zapełniając pokoje w bardzo małym procencie, czyli bardzo mało tych turystów, jeżeli przyjeżdża, no to też no nie oszukujmy się, ale to jest, no, matematyka nie kłamie, wtedy nie jest to opłacalne, bo obiekt trzeba zagrzać, ktoś musi tych ludzi obsłużyć, jakieś jedzenie przygotować, to wszystko kosztuje, prawda? I teraz jak mamy sprzedane 2-3 pokoje, no to nie ma się co oszukiwać, że to się po prostu opłaca. Natomiast no, cieszymy się, że już otworzyliśmy, no początki też no, nie liczyliśmy, że będziemy mieli od razu pełne obłożenie dopuszczalne, ale no liczymy, że to się, kolokwialnie mówiąc, rozkręci.
No cóż mi pozostaje innego, jak życzyć panu no przynajmniej tych wakacji, żeby te obostrzenia ciągle były luzowane, żeby turyści do nas przyjeżdżali, żeby była pogoda, bo myślę, że to też ma jakieś znaczenie, prawda? A czego pan życzyłby sobie i hotelarzom?
No ja bym sobie życzył, żebyśmy chociaż w 3/4 wrócili do tego obłożenia sprzed pandemii i no, nie ukrywam, że liczymy na to, że lipiec, sierpień, wrzesień, przecież też dobry miesiąc, wrócimy do jakiejś normalności, żeby przygotować się na tą jesień, bo no nie wiemy, co jesień przyniesie, czy znowu będzie jakiś lockdown, więc no myślę, że każdy już z taką nadzieją patrzy na te miesiące letnie, wakacyjne, żeby nie zarabiać, ale żeby zacząć te straty minimalizować i może odrabiać po trochu.
Bardzo panu dziękuję. Rozmawialiśmy z panem Łukaszem Filipowiczem, właścicielem pensjonatu Fian. Troszkę pustym i troszkę smutnym.
No niestety, dziękuję uprzejmie.
<laughs> Dziękuję bardzo.